Czas na podsumowanie Large Scale Beta Weekend w grze Dune Awakening. Large Scale Beta Weekend, który miał miejsce w dniach od 9 do 12 maja. I ja w trakcie tych testów spędziłem w grze około 40 godzin, więc całkiem dużo i razem z wami, widzami, którzy dołączyli do mojej gildii, zwiedziliśmy obszary testów wzdłuż i wszerz. Byliśmy wszędzie, zrobiliśmy wszystko to, co dało się zrobić. Zbudowaliśmy bazę, zbudowaliśmy jakieś dziwne budowle, czy to niżej, czy to wyżej. Zdobyliśmy pojazdy, których nie można było wytworzyć w normalny sposób. Do tego były podjęte próby ujeżdżania czerwia. Oczywiście nie można tego zrobić, ale kto wie, twórcy zarzekają się, że może kiedyś gdzieś tam w przyszłości coś takiego dodadzą. Więc no generalnie bawiliśmy się dobrze, testy zostały zaliczone dosyć potężnie, ale co w trakcie tych testów można było zrobić? Otóż mogliśmy zwiedzić trzy pierwsze tereny z dużego obszaru Haga Basin, czyli tego obszaru, który jest obszarem w głównej mierze, w zasadzie to w 99% obszarem PvE, obszarem, na którym nikt nie może zniszczyć waszej bazy, oczywiście oprócz samej burzy, jeżeli nie opłacicie podatków i nie uruchomicie prądotwórczego generatora, który zapewni wam barierę, ale nikt poza taką burzą nic tam wam nie zrobi, więc to jest taki wasz bezpieczny obszar, gdzie sobie budujecie, konstruujecie i możecie grać content PvE, robić misje, główną fabułę, misje poboczne i tak dalej, i tak dalej. Podobno Haga Basin jest na około 100 godzin, więc można przypuszczać, że mieliśmy w trakcie tych testów, bo testy były przewidziane na 20 godzin, jakieś 20% gry, ale oczywiście można było zobaczyć, jak ten cały obszar wygląda. Oczywiście nie widzimy dokładnie, bo widzimy tylko jakieś zamglenia. Mapy nie możemy całej odkryć, aczkolwiek można się zastanowić i sobie tak wyobrazić, że jeżeli Deep Desert, czyli taka lokacja endgame'owa, która jest obszarem PvP, jest 9 razy większa od Haga Basin, no to wiemy, że po prostu ta gra ma gigantyczny, otwarty świat, w którym ciężko będzie spotkać innych graczy, więc ten aspekt MMO no może gdzieś tam odejść na bok, ale o tym aspekcie MMO też sobie dalej pomówimy, tak samo jak za chwilę pomówimy też o kontencie PvP, który dla wielu jest dosyć istotny, ale to za chwilę. Przejdźmy najpierw do dystrybucji kluczy i samych liczb, a to wydaje mi się, że poszło nie do końca zgodnie z planem, a może poszło zgodnie z planem, tylko nie do końca dobry był ten plan. Słuchajcie, gra pikowała w trakcie tego weekendu na poziomie około 38 tysięcy jednocześnie zalogowanych graczy. Oczywiście to nie ma przełożenia na liczbę osób, która weszła do gry, bo mogło być to nawet 200 czy 300 tysięcy. Jasna sprawa, natomiast widzieliśmy, że było to dosyć nieporadne, ponieważ w pierwszej fali rozesłania kluczy te liczby nie były zaskakujące, było to około 7, 8, 9 tysięcy graczy, dużo osób narzekało na to, że tych kluczy nie ma, do tego gracze, którzy zakupili preordery, również kluczy do testów nie dostali i dopiero po kilku godzinach zostało to naprawione, więc preordery zaczęły dostawać klucze, w kolejnych falach rozsyłania inni gracze zaczęli te klucze dostawać, no ale niestety pojawił się kolejny fuck up w postaci zablokowanych serwerów. Serwery o którejś, nie wiem dokładnie o której, ale o którejś godzinie w nocy zostały zablokowane i do godzin porannych, czy nawet prawie południowych te serwery nie były odblokowane, więc co z tego, że gracze dostawali klucze, jak i tak nie mogli założyć postaci. I dopiero gdy twórcy wrócili do pracy, wtedy z palca zaczęli te serwery odblokowywać, więc wyglądało to dosyć, dosyć kiepsko. I tak na dobrą sprawę te liczby dopiero zaczęły jakoś rozsądnie rosnąć w momencie, gdy odpalił się event streamerów. I ja w tym miejscu też oczywiście z tymi kluczami uważam, że poszło nie tak, ale sam jestem też wdzięczny za to, że mogłem wam tych kluczy trochę rozdać na streamie, bo 35 kluczy bodajże przeleciało przez mój kanał, więc tyle w zasadzie dobrego, ale no wiadomo, no, każdy i tak ostatecznie nie zagrał. No ale już przejdźmy do tego eventu streamerów, bo na sobotę na godzinę 21 był zapowiedziany mega wielki event streamerów, który na końcu miał się na którego końcu miało odbyć się PvP. I to było niesamowite. Sam event, nic spektakularnego, nic interesującego, sławy po prostu wdrapywały się na jakieś wysokie obiekty, ginęło od czerwi, budowali bazy, czy tam jakieś inne wyzwania realizowali. Nas najbardziej interesuje PvP, ponieważ ja osobiście uważam, że walka jest drewniana, nie ujmuję tego, że może być mechaniczna, jak najbardziej, ale rozmawiamy tutaj o tym, co zobaczyliśmy w trakcie beta weekendu. Nie rozmawiamy o tym, o czym nie można rozmawiać, czyli o tym, co się dzieje na Deep Desert, bo tego nikt nie wie. Oficjalnie tylko twórcy wiedzą. My widzieliśmy beta weekend i w trakcie eventu streamerów zobaczyliśmy daggery, które staggerują przez nie wiadomo ile sekund, machają po prostu tym nożykiem, nic nie można zrobić, wygląda to abstrakcyjnie, komicznie. Postacie, które ślizgają się, więc widać, że coś w tej konstrukcji serwerowej może być nie tak. Do tego nieśmiertelne postacie, bronie, które nie mogą się przebić przez tarcze, blokujące się postacie. No, Umówmy się, w połączeniu z tymi animacjami po prostu wygląda to tragicznie. Moje doświadczenia z beta weekendu z PvP również są słabe. I tak, ja wiem, to tylko jeden mały obszar, no ale wchodziłem sobie na strefkę PvP, dostawałem jakąś kulką, kulka, która naprowadzała pociski na mnie, w parę sekund wyparowywałem i koniec tego PvP, tak na dobrą sprawę. Oczywiście to kwestia skilla tego, kto jak gra, jak najbardziej, aczkolwiek to, jaki feeling płynie z tej walki, to jak widzimy te animacje, to co zobaczyliśmy z tego eventu PvP, już tam, wiecie, już z jakimiś lepszymi brońmi, bo mieli dostęp, to był inny serwer, był dostęp do lepszych rzeczy, no ale to pozostawia naprawdę wiele do życzenia. I mam nadzieję, słyszałem o tym, że twórcy gry chcą zrobić materiał, taki livestream, na którym pokażą, jak wygląda Deep Desert i jak wygląda walka w dużej skali. I szczerze, mam nadzieję, że zrobią to dobrze, że zaproszą do tego testerów, którzy grali w zamkniętych testach po 300, 400 godzin, którzy wiedzą, co robią i nie będą tego robić na żywo przede wszystkim, tylko nagrają to, zmontują tak, żeby wyglądało to dobrze, żeby pokazali coś, co ludzie chcą zobaczyć, bo na dzień dzisiejszy, po tym co widzieliśmy, myślę, że jak ktoś chce grać content PvP, to tę grę niech omija szerokim łukiem i ba, nawet radziłbym po prostu odradzać ten tytuł graczom, którzy są napaleni właśnie na content PvP. Natomiast, żeby nie było tak smutno, to przejdźmy sobie do klimatu, do udźwiękowienia, tego jak wygląda świat, bo myślę, że to jest aspekt, który gra w bardzo dobry sposób na korzyść tej gry. Świat, pomimo tego, że pustynny, teoretycznie pustynia nic wielkiego, ale ten świat jest fajny. On jest ładny. Ładne jest oświetlenie. Mi graficznie ta gra też jakoś nie przeszkadza. Tutaj, wiecie, to już jest kwestia indywidualna. Niektórzy oceniają, że wygląda to słabo. Ja uważam, że wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. Jest przyzwoicie. To jak czerwie gdzieś tam ci wyskakują, te dźwięki, spadają jakieś statki, ziemia się trzęsie, przeprawa gdzieś wybucha, tutaj latają jakieś statki, skanują, zatrzymują cię. No, coś się dzieje w tej grze. Naprawdę ten klimat wydaje się oddać, wydaje się być dobrze przedstawiony, tak jak na Arrakis powinno być. Przynajmniej moim zdaniem. Nie wiem jak waszym, ale możecie dać znać w komentarzu, więc pod tym względem bardzo fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. Ale może przejdźmy do takiego wyjaśnienia, bo sam Beta Weekend tak na dobrą sprawę z tych moich wypowiedzi, no sami widzicie, tak? Można było się pobawić, PvP bardzo słabo, elementy fabularne, elementy związane z odkrywaniem świata, to wszystko jest w porządku. To są właśnie te elementy, to odkrywanie świata jest czymś ponad takim klasycznym, zwykłym survivalem, gdzie sobie stajemy i budujemy, tak?
Natomiast opowiedzmy sobie szerzej, czym jest ta gra. I ja już o tym mówiłem wcześniej, ale te pytania pojawiają się. Mówiłem wcześniej w innym materiale, ale te pytania się pojawiają i być może będzie jakaś aktualizacja w mojej wypowiedzi. Czym jest ta gra przede wszystkim? Przede wszystkim to jest survival o budowaniu bazy z elementami MMO, ale z tym MMO to też jeszcze za chwilkę. Survival o budowaniu bazy do gry ze znajomymi, przynajmniej moim zdaniem. Gdybym miał grać w tę grę solo, to prawdopodobnie po 4, 5, 6 godzinach bym ją wyłączył. Z racji tego, że grałem z wami, widzami, zrobiliśmy gildię, wcielaliśmy się tak naprawdę w nasze postacie, trochę było tego wejścia w rolę, to dzięki temu spędziłem w ten weekend w Dune Awakening 40 godzin. I ta gra, wydaje mi się, że robi to dobrze. To była fajna zabawa, która była pełna śmiechu. Więc to nie jest survival, który jest survivalem hardkorowym, gdzie każda rana będzie odznaczona i teraz możemy złamać nogę. To jest dosyć prosty survival. To jest survival, w którym tak naprawdę musimy pić wodę, chować się w cieniu, czerpać krew, filtrować krew, w umiejętny sposób przemieszczać się po pustyni i dać się złapać, czy to, jak to nazywam, policji, czy to wielkiemu robalowi. O to chodzi w tym survivalu. I przy okazji, w zasadzie razem z tym należy dobrze się bawić ze znajomymi. Przynajmniej tak uważam ja. I komu tę grę bym polecił? Słuchajcie, jeżeli ktoś lubi survivale i jednocześnie jest fanem świata Duny, to myślę, że można w to iść. Jak najbardziej. Natomiast jeżeli ktoś szuka gry MMO i jest nastawiony na content PvP, na walkę, a być może jest nastawiony na robienie jakiegoś contentu PvE, który będzie angażujący, z mechanikami na bossach, rodem z Lost Arka, no to nie tędy droga. Absolutnie nie tędy droga. To jest survival o budowaniu bazy z kumplami. Ja osobiście zagram w tę grę na premierę, jak najbardziej. Ale wiecie, jak ja do tej gry podchodzę? Ja chcę się wcielić w rolę, chcę porobić sobie roleplay, pobawić się w kino, przede wszystkim pograć z wami i się pośmiać. Tak? Absolutnie nie widzę w tej grze takiego hardkorowego podejścia, gdzieś tutaj Excel, sprawdzanie tego, że ile tutaj trzeba rozdać statystyk w to, żeby było tak, że tutaj coś tego, tamtego. Nie tędy droga. Oczywiście, być może Deep Desert okaże się niesamowitym contentem endgame'owym, który napędza PvP. Może to będzie super fajne.
Ale na ten moment nic o tym nie wiemy. I mam drobne wątpliwości co do tego, czy to będzie super fajne, bo będzie trzeba mieć dobry serwer przede wszystkim, tak? Będziemy starali się prawdopodobnie znaleźć taki serwer, żeby też tego kontentu endgame'owego liznąć. Nie idę z takim nastawieniem do tej gry, absolutnie nie. Natomiast 800 graczy, tak? Tak możemy sobie oszacować, ponieważ wiecie, jest jeden serwer, tak, który składa się z 20 podserwerów. Na każdym podserwerze jest 40 graczy. Łącznie, jak te wszystkie te podserwery się zlepią i wrzucimy tych wszystkich graczy na Deep Desert, no to mamy teoretycznie 800 graczy. 800 graczy maksymalnie może być na Deep Desert. Czy tyle będzie kiedykolwiek? Być może w pierwszych tygodniach od premiery tak będzie. Ale w praktyce myślę, że będzie tam się bawiło jakieś 200 osób i jeżeli ten obszar jest 9 razy większy od tego obszaru początkowego, to myślę, że złapanie jakiegoś gracza tam, znalezienie się z jakimiś przeciwnikami, to będzie nie lada wyzwanie. Oczywiście systemy frakcyjne, przejmowanie jakichś punktów, walka o przeprawę, ale podejrzewam, że ta przeprawa i te punkty frakcyjne będą rozsiane po Deep Desert, więc naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo ciężko złapać się z jakimiś graczami, porobić PvP, czy pocieszyć się tym aspektem MMO. Podejrzewam, że najwięcej tego MMO będzie w hubach, czyli w miastach, takich centrach społeczności. Tam będzie MMO. A poza tym, no cóż, no raczej bym się jakoś tak super nie nastawiał. Miałem jeszcze powiedzieć na temat tego survivala. Tak miałem sobie to w głowie, bo ludzie się mnie pytali w trakcie streama, jak z grą solo, czy to będzie fajna gra do rozrywki solowej. Ja, tak jak wam powiedziałem, osobiście, gdybym wszedł do tego solo, prawdopodobnie po 4 godzinach bym przestał. Tak? Dla mnie takim aspektem, który również gra na korzyść tej gry, to jest to, że to jest świat Duny, który mi się podoba. Tak? I do tego sobie dokładam tam jeszcze, że gramy sobie sieciowo ze znajomymi, z wami, widzami i jest fajna zabawa. Natomiast gdybym miał szukać gry survivalowej, w którą chcę grać solo, to ponad Dune postawiłbym grę pod tytułem Enshrouded. Moim zdaniem oczywiście. Mam nadzieję, że ten materiał coś wam rozjaśnił. Mam nadzieję, że ten materiał w jakiś rozsądny sposób podsumował ten weekend. No i trzymajcie się. Do następnego materiału. Widzimy się na Twitchu. Wpadajcie albo w jakiejś tam gierce się złapiemy. Elo, elo 320.